Okej. Nie wiem tylko jak na to palamidę zwijać, czy, czy, czy szarpany, czy, czy... O dobra, mam uderzenie na szarpanego, okej. Na pilkera sześć zero. sto dwadzieścia pięć gram za bitcoiny. Będzie pelamidka, no. Na, na min nawet nie miałem dotknięcia.
Ajaj.
O, elegancko. Dobra.
Jakby był unikat. Chociaż lepszy taki medal niż unikat, taki mały.
Tak.
Ale mi nieznacznie.
No i tym spinningiem jest kurczę na czterdzieści parametrów mogę tym pilkerem rzucić. O, następna pelamida, patrz. <laughs>
Tak samo.
Elegancko. Kurnia.
Może kilka unikatów się da, tego nie wiem.
Też nie mam pojęcia.
Fajnie by było.
Nie wiem, sprawdzę.
Jak weźmie, to znaczy, że jest, a jak nie, to znaczy, że nie. Ale powiem ci, unikat pojechał tylko do czerwonego. W sensie nie, nawet nie kliknął hamulcem. Ciekawe.
Dobra, mam, mam uderzenie. U mnie te... E, zobaczymy, może teraz będzie coś lepszego.
Tak jest!
Życiówka! Życiówka! Jest! Życiówka pelamida. Nice!
Gratulacje.
Dzięki.
Gratulacje.
Życiowa pelamida. dziewięć kilo dziewięćset czterdzieści jeden gram i do misji. Pięknie. Na pilkerę, którego kupiłem za bitcoiny. Zarąbiście. sześć zero haczyk. Dobra, muszę grunt zacząć, bo, bo dzwoni.
Nie wiem, dzwoni któraś wędka, nie wiem która.
Właśnie też, ja nie wiem która, bo Ostrobok nie jest w stanie nawet żyłki ruszyć. To na razie go olewam i muszę...
Aha! Nie no, to jest pech.
Wywalę to. Wywalę to. Pelamida. Ciśnienie niskie. I godzina to będzie przed szóstą. I mam branie na gruncie. Przed życiówka elegancko. Który grunt? Chyba ten, ale nie jestem pewien. Czyli co, by wsiadły trzy unikatowe palamidy, dwie do misji, to będzie można zmieniać miejsce, tak?
Yy, no tak. O, też tego.
O, nice. Dzięki.
Nie wiem, czy widziałeś.
Widziałem, widziałem.
I wsiadło medal trzysta sześćdziesiąt.
Widziałem.
Znowu.